Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę. Cztery karty. Jeden ruch i jedna z nich się odwraca. Koszulką do góry. Proszę zwrócić uwagę na kolor koszulek, bo za chwilę każda z tych kart po kolei odwróci się. Teraz to jest trójka kier. A teraz odwróciła się, proszę Państwa, trójka trefl. W tej chwili się odwróci trójka karo, a w tej chwili odwróci się trójka pik. Nie wiem, czy zwrócili Państwo uwagę na kolor odwracających się koszulek kart. Był czerwony, tak? Teraz już wszystkie leżą raz, dwa, trzy, cztery normalnie. To było pierwsze złudzenie, którego Państwo doznali, bowiem wszystkie karty mają koszulki koloru niebieskiego. Ale drugie złudzenie polega na tym, że przed chwilą widzieliście niebieskie. Wszystkie karty mają zupełnie inne kolory koszulek.